Siemka, z tej strony Szekspir. To jest pierwszy odcinek mój na YouTube. Więc proszę o wyrozumiałość. No i to będzie seria Minecrafta. Nie? I mam drewno w ręku, jestem fajny. Dobra, biegnę coś... Trochę wydobyć tego drewna. Info jeszcze takie krótkie. Na 70 subów będzie specjal. Jakąś grę. Jakąś grę będę musiał oddać, bo to specjal, nie? Jak to specjal, trzeba będzie jakąś grę oddać. Znaczy nie trzeba, no ale ja to zrobię. MW2, MW3, coś w tym stylu, nie? Piszcie w komentarzach. A jak robię jakieś błędy na odcinku, to poprawiajcie mnie, proszę. Proszę o to. Mam jeszcze gościa w odcinku, mój kolega.
Witam wszystkich, Wubovsky z tej strony.
No. A z nazwy serii jakby co jeszcze nie mam, ale coś się znajdzie, coś się znajdzie. Gramy z Szekspirem? Nie wiem. Nieważne, ale to się jeszcze wymyśli. Na razie trochę drewna trzeba tutaj wydobyć. Potem pójdziemy jakieś... coś gdzieś zamieszkać. O. No to idźmy w drogę.
Idźmy dzicz.
Dokładnie. Trochę drewna jest. Tam są mućki, idę po mućki. Ale patrzcie, jakiego mam skina. Ja jestem mućką.
To ucieknie może zabijać.
Ja chyba muciek nie będę bił. Nie.
Bij świnie.
Chodź tu, murzynie, ty. Bierzemy je.
Możemy może bić.
Dobra. Zaraz wezmę kilofa, se zrobię. Wydobię trochę kobla. Zamieszkam chyba w tej górze, bo ona jest epicka. W ogóle fajny mi się ten kraj tutaj zgenerował, nie? Kraj. Ja pierdzielę. Dobra, nieważne. Pomijmy to.
Tego nie było.
Tego w ogóle nie było. Tak, mapa, o, mapa mi się fajna zgenerowała, co nie? Mam rację?
Tak, teren, biom, nie wiem, krajobraz kwadratowy.
Dokładnie. Bo robimy workbencha. Aha, patrzcie, co ja zrobiłem, ale jest fajny.
Co ty robiłeś?
Nie wiem, dobra, nieważne. Więc zrobimy najpierw kill off. Trochę kobla wydobędziemy. Dobra, zaraz. Bierzemy kill off, trochę kobla. No. No nie wiem, o czym dalej gadać, nie? Pomysły mi się skończyły, ale dobra. Gramy dalej, gadamy dalej. Może będę nakręcał, znaczy nie może, ale będę nakręcał MW2, czyli Call of Duty Modern Warfare 2. Tu jeszcze jakieś gry, może, no, Lola też będę nakręcał, o ile wiecie, co to jest, nie?
League of Legends.
No. Ale musisz to wypowiedzieć normalnie, poprawnie, bo cię będą hejtowali. Hejtery znajdą wszystko, żeby cię zhejcić. Zobaczysz, że mnie ktoś zhejtuje. No dobra, nieważne. Mamy 18 kobla. Idziemy teraz zrobić mieczyk i biegniemy szukać jakiegoś miejsca, żeby zamieszkać. Udomowić się. No. Dobra. Ale jeszcze patyki, zrobimy trochę patyków. Będzie mieczyk, będzie swordzik. Dobra. Idziemy dalej. Biorę workbencha. Biorę go kilofem, nie wiem po co, nie wiem. Już to nic nie daje, ale...
Burżuazja. Zabij cię.
Moja mucia, dobra.
Więcej.
Wezmę kwiatka, na szczęście. Będzie my flower.
Rzucaj. Zabijaj, zabijaj, zabijaj.
Wow. Czekajcie, tylko coś zrobię. Dobra, gitara. Łe, Mućka, chodź tu. Chodź tu. Mu? Chodź, masz. Dobra, idziemy dalej. Dobra, idziemy w tą stronę. O, patrzcie. Ah, yeah, yeah. Why not, why not? To trzciny się przyda. Thanks. No co to jest? What are fucking doing you here? Yes, I know, my English is pro. Wiem o tym. <clears throat> Nie musicie mi tego mówić. Wszystko jest ok, patrzcie. Widzicie to? Patrzcie, widzicie? Ale fajnie, nie? To też jest fajne, co nie? Patrzcie. O.
Wooden PC. Niestety.
Inaczej tego nie można nazwać.
Dokładnie. Błędy, nie wiadomo co. Optifine ma jakąś patologię.
Ło, spider! Spider! Czekajcie, bo ja gram chyba na easy. Nie, tak nie może być. Normal, normal.
Kliknij prawym na to. No. A, to się pokaże. Myślałem, że łamać.
Dobra. Ale fajnie, ty kolego, ja się z tobą tak nie bawię.
A, fajnie to jest, wodospad wszystko.
Ja nie chcę tak szybko skończyć odcinka, tym mój koleżko. Wow! Fuck! Nie no. Zgangbangowali mnie ze wszystkich stron mnie biorą. Powale skojarzenia. Jaki murzyn, ty.
Kopaj węgiel, kopaj górę.
Będzie willa.
On mnie nie widzi. Widzi mnie? Widzi mnie.
Dawaj, dawaj, combo, combo!
Kombo, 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 wombo, kombo.
Dwa.
I mi nic nie dałeś, murzynie walony. Dobra, nieważne. Mamy 4 węgla. Jest coś, jest coś. Trochę kobla wykopię i idziemy dalej, nawet jak jest noc. Ja się niczego nie boję. Że jedzonka, papu, papu. Biegniemy dalej. Wow, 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 wow. Pofajcimy trochę, chodź, chodź. Co, taki fighter? O. Dawaj mnie. Następny, patrzcie, jakie fightery, ty, w 8 na mnie. Dzięki. Idziemy dalej. Idziemy, idziemy. Coś tak wow, ale fajnie. Masz, łap. Łap z drewna, łap, masz, łap, łap.
Dawaj, masz wyzwanie ode mnie.
Łap.
10. level jeszcze.
Usz. Usz, usz, usz. O. Wow! Ej! Weź się ogarnij, chłopie. Znamy się? Znamy się? Znamy się? Wow. Jedz to. Dobra. Ej, weź, bo jeszcze padnę w pierwszym odcinku, ja tego nie chcę. Nikt tego nie chce. Nie lubię seedów. Łe, odejdź ode mnie. No co ja zrobiłem? Cię nie lubię. Idź. Ale ciebie lubię. Go lubię. Pamiętajcie, on jest fajny. Patrzcie, jaki fajny świat mi się wygenerował. Wow, patrzcie, jaki fajny zombie mi się wygenerował. Ej, za dużo fight. Za dużo fight się dzieje. Action. Too many action. Węgiel, węgiel, węgiel. Idziemy kopać węgiel. Węgiel. 1, 2, 3. Nie, 3. 4 węgla, 5 węgla.
Penta węgla.
Dobra, idziemy dalej.
Idziemy dalej węgiel. <clears throat>
I ten Wubovsky, co mój gość, co koło mnie siedzi, też nagrywa.
Uwaga, reklama youtube.pl/user/Wubowskigaming. Nie, reklama piękna.
Dokładnie, Wubovsky Gaming. 30 subów.
33.
Wow.
Możecie mnie wspierać. Zawsze motywuję do dalszej pracy. Kolegę też.
Dokładnie.
O, ale... Niestety mam wooden kompa, że nie... O, patrzcie! Patrzcie na to!
Enchantowana?
Nie, ale nie dziękuję. Idź mi stąd. Nie, czekajcie, ja wpieprzę mięso i go niszczę, nie? Patrzcie, co ja robię, patrzcie, jaki jestem mądry. Nie, ej, weź się odwal. Yeah. Ja wpieprzę mięso, patrzcie, co ja robię. Jaki zaczajony. Zakład, że mi się miecz zniszczy w tej walce? Patrzcie. Dym, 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 dyr, dym, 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 dyr, dym, dym, dym.
Najpierw pozbądź się szkieletu. To są dwa szkielety!
No tak, właśnie to jest to... No i ten murzyn mnie goni, no i czego ty chcesz? Zabij swojego kolegę, no zabij. Murzyn mnie nie lubi. Nie. On mnie zabije. No, I don't. No i weź jeszcze Skalmar, ty? Czego ty chcesz? Czego ty chcesz? A wbije się na drzewo, on tu nie wejdzie. Aha. A za to jego kolegi... Kolegi! Aha, dobra, to było też dobre. Koledzy. Patrz, jestem jednorożcem.
Teraz to jesteś byczek. Krzywe rogi.
Dobra, robimy tak. To jest sposób czarodzieja kołodzieja. No ale czarodziej kołodziej, ty we mnie nie strzelaj, bo ja... Nie strzelaj, nie strzelaj. Hmm? Takie gówno mnie zabije, no bez jaj. No. A gdzie jestem w złotej zbroi? Go zabijemy i kończymy odcinek. O, Skalmar! What are you doing here? On trochę fight, fight. Two more fight. Za dużo się trochę biłem z zombiakami. Ale tak czy siak to jest mój pierwszy odcinek, więc pamiętajcie. Próbowałem, żeby to fajnie wyszło. Wyszedło czy wyszło? Wyszło, nie?
<laughs> Wyszło, wyszło, wyszło.
Wyszło, no. Sorry za błędy, ale nie mieszkam w Polsce. Urodziłem się w Polsce, ale nie mieszkam w Polsce. Od 10 lat już. Dobra, idziemy po... Nie, dobra. Jakby co, to ja się z wami żegnam. Skończymy odcinek. Odcineczek właśnie w tej chwili. Kończymy odcineczek.
<laughs> Ale masz strzał.
Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie. Łapki w górę. Mile widziane. To mnie motywuje, nie? Łapki w górę, nie? Na razie.